Widzowie, cześć, witajcie. Ja nie wiem, jak słodziak tak dopuścił klatkę. Posprzątałem mu trzy dni temu. Na kolejny dzień mu nie sprzątałem, czyli wczoraj mu nie sprzątałem. I dzisiaj muszę mu posprzątać. Yy. Więc szyb, szybkie sprzątanko. Najpierw zdejmuję górę klatki. Dobra. Jest ściągnięte. No wyjdź, no wyjdź. Brawo. Dobra, kosz jest. E, teraz opróżnienie, karma, cyk, na klatkę. To, cyk. E, ogólnie skąd w ogóle, skąd tutaj jest takie coś, jakieś takie dziwne, zielone. Nie wiem. E, to muszę ogólnie, bo mam <clears throat> taką tą do opróżniania w zoologicznym. Dobra. E, I no. Dobra, timelapsik. Dobra, już jest posprzątana. I to muszę umyć. To jeszcze timelapse z mycia. Dobra, jest umyte i wysuszone. Teraz pora na klatkę. Wyciągamy wszystkie zabaweczki. Słodziak ogólnie tutaj bardzo lubi chować. Tu kuli smakuli coś ma? Nie, nie ma. Znaczy ma. Dlatego na nagraniu taką zabaweczkę. Dobra, i opróżniamy wszystko łącznie z tym peletem. To też będzie timelapse. Dobra, jest tutaj ogólnie myć. Dobra, napiszcie pod tym filmem, czy mam myć, czy nie. Zrobię taki film.
gdzie będzie trzeba myć. To znaczy będzie do ogólnego, takiego mocnego czyszczenia, czyli jest te <clears throat> zabawki, domek, klatka, paśnik, poik. No. Ale teraz musimy nasypać tutaj pelet. No. To widzimy się za chwilę. Dobra, jest tu, ale słodziak tutaj wszedł. Słodziak, no wyjdź, wyjdź. I od nowa ogarniania. Tutaj na to oczywiste miejsca dużo, tutaj mniej, tu w ogóle, bo tu kuweta. No i składanie. Dobra, mata, kuweta, domek, świnka, zabawki, miska. A, tutaj jeszcze zabawka. Yy, I muszę umyć tą, proszę Państwa, tą miseczkę. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, mam już miskę umytą ładnie. Yy, zakładamy klatkę i przestawiamy tutaj. Aha, i jeszcze takie ważne info, bo, yy, yy, bo we, ogólnie będę szedł do weterynarza ze świnką i jeżeli weterynarz pozwoli, będę mógł tam częściowo nagrywać, bo na wizytę kontrolną, no bo trzeba w ogóle iść kiedyś. No bo nie wyobrażamy przecież sobie, żeby jakaś świnka u weterynarza nie była. Bo trzeba chodzić na badania. No. I już dokończę sprzątanie. Co mu się dzieje? Dobra, już klatka jest na swoim miejscu. To odkładamy. To musimy dać do szafy, gdzie mam rzeczy dla świnki. I muszę ogarn-, muszę tutaj ogarnąć, ponieważ jest lekki syf, jak widać. Zawsze po sprzątaniu jest taki syf. Więc widzimy się po sprzątaniu.
Dobra, jest. Teraz tradycyjnie tutaj podkładamy matę, poduszkę i teraz racjonalna ocena słodziak. Jaka? pięć na pięć. Słodziak to sztywny git. A to, na, a to tyle. Pa, pa.